Cześć, witam. Yy, Przepraszam od razu za spartańskie warunki, jakie tu panują, yy, ponieważ jestem akurat na Islandii. Tutaj tak naprawdę to też i, i głównie tu przebywam. Yy, Natomiast co chciałem Wam dzisiaj opowiedzieć, to jest dokładnie jeden miesiąc, jak, jak bawię się z tymi dwoma urządzeniami. Tutaj jeszcze raz wspomnę historię. To jest klasyczny <laughs> Iqos dwa cztery z gumeczką, ponieważ nie wiem dlaczego, ale zawsze te zaczepy mi się tutaj jakoś dziwnie męczą i po jakimś czasie to się rozpada, więc no po prostu używam takiego zastępczego rozwiązania. A to jest oczywiście nasz tutaj Lil. Słuchajcie, to jest dokładnie miesiąc, jak tymi dwoma urządzonkami się bawię. No i to jest takie podsumowanie. To jest podsumowanie, słuchajcie, niezależne kompletnie, dlatego że jak powiedziałem, ja nie wysyłam, nigdy nie wysyłałem żadnych kodów, w ogóle się nie bawię w takie coś, nie wiem, jak nawet to się robi. Natomiast podsumowanie moje fizyczne po miesiącu zabawy z tymi dwoma właśnie urządzeniami, znaczy właściwie z tym się bawię już właśnie dla przypomnienia, tym się bawię lat cztery. Natomiast tu się bawię też Lilem, tak? Czyli co też i ten Lil potrafi zrobić. I słuchajcie, moja opinia jest taka. Nie chcę, żeby przypadkiem ktoś się skłaniał do tego, żeby kupić czy nie kupić, bo to chyba też nie o to chodzi. No, natomiast jako, jako taki elektroniczny palacz, używający też i dokładnie yy, zabawek yy, Philipa Morrisa, czyli, czyli, to, czyli właśnie IQOSa, yy, powiem Wam tak, że po miesiącu użytkowania Lila moja opinia jest prosta i nieskomplikowana. A mianowicie, nie do końca to jest tak, że tam dwadzieścia pięć wkładów, yy, bo to czasem podgrzewa dwadzieścia trzy, dwadzieścia cztery, to chyba miałem raz, jak byłem cały dzień w też dokładnie domu. Yy, chmura, którą chwaliłem też i wcześniej, że jest taka gęsta, obfita, na pewno lepsza niż w IQOSie, albo też i lepsza niż to, co powiedzmy sobie yy, wyszły też ich, dokładnie też ich hitsy, tak? Które, które coś tam miały ograniczone jakiś tam rok czy półtora roku temu, yy, że ta chmura jest, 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 yy, była w nich słabsza, tutaj jest też i lepsza, tak? Powiem Wam tak, nie jestem do końca już niestety przekonany do tego urządzenia, ponieważ yy, Lil pali się krótko, Lil yy, potrafi wypalić się sam. To już naprawdę miałem takie <laughs> przygody wesołe, że po prostu postawiłem, postawiłem sobie yy, jakby, że tak powiem, na początek Lila yy, uruchomionego z yy, też i wkładem i po prostu minęło nagle, nie wiem, minuta i lampka ta niebieska tutaj też i nasza piękna, tak, zaświeciła się i stwierdziła, że Lil się skończył. Tak? Więc to jest dla mnie jakiś, nie wiem, fake joke, no nie wiem, ciężko mi to stwierdzić, no.
Nie jestem naprawdę przekonany do tego urządzenia. Jeszcze pewien, pewna kwestia, a mianowicie to, że powiedzmy sobie ta paczka, ta paczka też fitów, tak, jest dokładnie tańsza, czyli trzynaście chyba złotych i pięćdziesiąt groszy. Nie wiem, jak jest w tej chwili, ponieważ nie mam jej od też i miesiąca w Polsce. No to powiem, to, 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 to też nie jest żaden jakiś też jakiś tutaj dla nas też i gratis czy grant, bo jak się kupi cały tak zwany karton, tak, tak, no, no, no właśnie, o, o, że, że tak powiem, o, jak, jak się kupi taki karton też i hitsów, to przecież też jest taka sama zniżka, sto trzydzieści pięć złotych, czyli, czyli dokładnie, dokładnie paczka, paczka też i hitsów kosztuje tyle samo. Nie wiem, to jest moja opinia subiektywna bardzo. Czy komuś to pomoże, czy nie, to już też nie moja sprawa. Natomiast powiem tak, no ja jestem tym urządzeniem rozczarowany też i trochę. No, natomiast jeszcze, jeszcze jedna sprawa, o, o której chciałem też i, i po prostu opowiedzieć. Ja byłem też i palaczem papierosów normalnych przez około tam piętnaście lat i jednak jestem jakoś przyzwyczajony do tego, do tego tak zwanego efektu też lówki, tak? Czyli, czyli tu chyba wie też i dokładnie każdy, o czym też i mówię. No, natomiast tutaj efekt, efekt, efekt też i lówki <laughs> w też i e, urządzeniu o nazwie Lil jest naprawdę zrobić ciężko. No to już niestety trzeba trzymać w ręku całym. No i ja nie ukrywam, że brakuje mi tego. E, każdy zrobi to, co uważa. E, jest mi przede wszystkim, o raz, bo tutaj może tak, no to jest też Lil, tak? No bo być może będzie tutaj y, powiedzenie, że, <laughs> że trochę, trochę, y, trochę za mało o tych urządzeniach to się mówi, a pokazuje to się tylko siebie. No natomiast y, nie, ja mówię o dokładnie sobie, tak? Słuchajcie, każdy zrobi to, co uważa. Chcecie to kupić, śmiało. Ja polecam, bo to naprawdę koszt jest też i dokładnie śmieszny. Y, jeszcze, y, słuchajcie, bo padały takie pytania, czy, czy można też i te fity palić w też i IQOSie, albo czy można te, te, czy można też i te nasze normalne też i hitsy użytkować w też i Lilu. Owszem, wszystko można, natomiast zwróćcie sobie uwagę sami, że skład tego tytoniu jest troszeczkę inny i inaczej, inaczej ta grzałka grzewcza jakby to się działa, tak? Bo ostrze, ostrze grzewcze jest w też IQOSie, a w Lilu jest coś takiego jak też jakby taki punkt, punkt też indukcyjny. I niestety ja pobawiłem się parę razy, próbowałem to na tych też i jak one się nazywają, fitach też i Marine.
I ten smak mentolu jest jednak trochę inny. Oczywiście to jedno, czy tam też i drugie podgrzeje się tam też i razem. No, natomiast no oczywiście ja nie jestem do końca przekonany, sam już kiedyś opowiedziałem o tym, jeśli coś jest do czegoś stworzone, to dlaczego, dlaczego by też i nie, i, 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 i nie używać tego tak jak jest, tak, a nie tam też i kombinować niepotrzebnie. No natomiast, no powiem tak, no nie wiem jak to jest, ale słuchajcie, ja osobiście fajnie, że mam, że mam tego też i Lila, on mi tam też i sobie służy, trzymam go tak naprawdę w szufladzie. No, albo jak powiem Wam, no tutaj nie ma takich wielkich okazji do radości, ale czasem tam gdzieś do znajomych sobie pójdę, to gdzieś go sobie tam wezmę. No, bo jest, nie ukrywam, leciuteńko, oczywiście to wiemy o tym chyba wszyscy, kto już, kto urządzenie ma, jest, jest też, jest też i bardziej, o, tak to muszę zrobić, prawda? No, jest też i bardziej praktyczny. Natomiast y, jeśli chodzi o jakość palenia, o satysfakcję z palenia, którą ja na tych urządzeniach wymagam, no to powiem Wam, że niestety ja zostaję przy tutaj swoim IQOSiku, też i starym. No nie kupuję tych nowych, bo naprawdę uważam, że słuchajcie, tam dwieście czy trzysta złotych, żeby wydać na takie urządzenie, to przecież to ja jestem w końcu użytkownikiem tego, tak? A, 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 jeszcze, a jeszcze jakby komuś płacę też i abonament też i dokładnie, dokładnie też i hicach, to ja nie uważam, żeby takie pieniądze też i płacić. Więc ja mam te swoje tam IQOSy dwa czy tam trzy też i sztuki, sobie naprzemiennie używam je. No choć niestety w jednym mi się ostrze złamało, czyli właściwie z trzech zostało mi dwa. No ale to już tam sprawa inna. Dobra, słuchajcie, tyle ode mnie. To jest tak bardzo długi film. Ja nie wiem, czy w ogóle komuś to oglądać się chce. No dobra, no to słuchajcie, co, kto co będzie chciał, to tak też i robi. Natomiast no ja, ja mówię, jako osoba, która w tym, w tym, w tym biznesie czyimś funkcjonuje lat cztery, no powiem Wam szczerze, po miesiącu użytkowania Lil, no nie przekonał mnie do tego, żebym IQOSy w ogóle yy, nawet schował do szafy, tak? O, o tyle tylko. Dzięki, cześć, hej.